Donald Trump ma zobowiązania i będzie musiał je wypełnić. Tak mówi sam Nikołaj Patruszew, prawa ręka Putina i były szef FSB. A w Rosji takie słowa to nie tylko przypomnienie, to ostrzeżenie. W kraju, gdzie szantaż i eliminacja przeciwników to część politycznej gry, takie słowa mogą oznaczać tylko jedno. Kreml ma na Trumpa haki i nie zawaha się ich użyć. Sprawdźmy, co naprawdę kryje się za tymi słowami. Ja nazywam się Ligia Łubgan-Wolak, a to jest Krótka Forma. W świecie polityki liczą się szczegóły, a te często umykają w codziennym natłoku informacji. My docieramy do sprawdzonych, międzynarodowych źródeł i analizujemy to, co naprawdę ma znaczenie. Jeśli to doceniasz, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. A teraz zapraszam na materiał. 7 listopada 2024 roku Władimir Putin publicznie gratuluje Donaldowi Trumpowi zwycięstwa w wyborach prezydenckich. Na pierwszy rzut oka zwykła formalność, która mogłaby przejść bez echa, gdyby nie to, że Putin nawiązuje do próby zamachu na życie Donalda Trumpa. Cytuję. Jego zachowanie podczas próby zamachu zrobiło na mnie wrażenie. I nie chodzi tylko o jego uniesioną rękę i wezwanie do walki o swoje ideały. Nie chodzi tylko o to, choć człowiek pokazuje się w nadzwyczajnych okolicznościach, a on pokazał się w bardzo odpowiedni sposób, w męski sposób, jak mężczyzna. W języku kremlowskiej dyplomacji takie słowa mogą mieć drugie dno. W kraju, gdzie szantaż, przymus i eliminacja przeciwników to stałe elementy politycznej gry, czy to naprawdę tylko komplement, a może raczej ukryta groźba? Tego samego dnia w rosyjskiej państwowej telewizji w politycznym talk show 60 minut wyemitowano nagie, choć rozmyte, zdjęcia pierwszej damy Stanów Zjednoczonych Melanii Trump. Przypadek? Na Kremlu takie działania często mają na celu wywarcie presji. W kontekście wcześniejszych słów Putina może to być forma subtelnego, ale czytelnego przekazu. Publiczne pochwały od Putina dla Trumpa? W Rosji takie słowa rzadko są tylko grzecznością. Czy Donald Trump właśnie otrzymał ostrzeżenie? Jeśli myślisz, że ta interpretacja wypowiedzi Putina to gruba przesada, to popatrz, co kilka dni później powiedział Nikołaj Patruszew, doradca Putina i były dyrektor FSB. Cytuję. Aby odnieść sukces w wyborach, Donald Trump polegał na pewnych siłach, wobec których ma odpowiednie zobowiązania. I jako odpowiedzialna osoba będzie zobowiązany je wypełnić. Kampania wyborcza się zakończyła, a w styczniu 2025 nadejdzie czas na konkretne działania wybranego prezydenta. I na tym nie poprzestał. Patruszew zaczął opowiadać o zamachach na prezydentów Stanów Zjednoczonych, wspominając, jak często takie próby miały miejsce. Konkretnie ponad 20 razy.
Przypomniał również, że 4 prezydentów zostało zamordowanych podczas swojej kadencji. A na koniec skierował słowa przestrogi do amerykańskich służb specjalnych, uczulając je, aby nie dopuściły do powtórzenia się takiej sytuacji. Przypadek? Czy może główny architekt rosyjskiego wywiadu chce dać jasno do zrozumienia, że bezpieczeństwo Trumpa zależy od tego, czy wypełni swoje zobowiązania? Czy to wciąż wydaje Ci się naciągane? To poczekaj, aż usłyszysz, co powiedział Putin 28 listopada podczas konferencji prasowej w Kazachstanie. Cytuję. Myślę, że Was również najbardziej zszokował nie sam fakt, że przeciwko Trumpowi użyto absolutnie niecywilizowanych metod walki, w tym wielokrotnych prób zamachów. Swoją drogą, moim zdaniem on teraz nie jest bezpieczny. Putin nie tylko stwierdził, że Trump może być w niebezpieczeństwie, ale zadał również pytanie, które może być odebrane jako ponowne, subtelne ostrzeżenie. Cytuję. Co o tym myślicie? W historii Stanów Zjednoczonych wydarzyło się już wiele rzeczy. Myślę, że jest inteligentnym i mam nadzieję ostrożnym człowiekiem. Rozumie to wszystko. I to nie koniec. Putin idzie dalej. Cytuję. Ale bardziej zszokowało mnie to, że podczas ataków na niego, podczas walki przeciwko niemu, nie tylko był poddawany upokarzającym, bezpodstawnym procedurom, oskarżeniom prawnym itd., ale także członkowie jego rodziny, jego dzieci byli atakowani. Aby nie było wątpliwości, że kłopoty prawne to nie jedyne trudności czekające prezydenta Stanów Zjednoczonych, Putin wyjaśnił zwyczaje rosyjskich bandytów, nazywając ich naszymi bandytami, mówiąc: nasi bandyci tego nie robią. Kiedy grupy przestępcze walczą między sobą, nie dotykają kobiet i dzieci. Zostawiają ich w spokoju. Mężczyźni walczą między sobą, ale ci faceci ich dotknęli. Rozumiecie? Podkreślenie pada tutaj na rozumiecie, które w ustach Putina wybrzmiewa inaczej, bardziej sugestia niż zapytanie. Rosyjska polityka nie zna pojęcia przypadek. Czy Trump faktycznie jest w niebezpieczeństwie? Czy może ktoś chce mu przypomnieć, że jest na krótkiej smyczy? Władimir Putin od zawsze wierzył, że najlepszym sposobem na utrzymanie władzy jest eliminacja tych, którzy mogą mu zagrozić. Jeszcze jako funkcjonariusz KGB nauczył się, że zabójstwa na zlecenie, szantaże i kompromaty to nie tylko narzędzia służb specjalnych, ale także klucz do budowania własnej potęgi. Przez lata w Rosji ginęli ludzie, którzy w jakikolwiek sposób stawali na drodze Kremla. W 2003 roku zmarł Jurij Szczekocicin, dziennikarz badający zamachy bombowe z 1999 roku. Zmarł nagle, po krótkiej chorobie o objawach wskazujących na zatrucie. Kilka miesięcy później Siergiej Juszenkow, polityk i krytyk Putina, także interesujący się zamachami bombowymi z 1999 roku i prowadzący własne śledztwo.
Został on zastrzelony przed swoim domem w Moskwie. W 2006 roku została zastrzelona Anna Politkowska. Dziennikarka od lat relacjonowała wydarzenia z Czeczenii i otwarcie krytykowała rosyjską politykę. Z kolei Borys Niemcow, jeden z najważniejszych opozycjonistów, który odważnie krytykował agresję na Ukrainę z 2014 roku, został zastrzelony niemal pod murami Kremla w 2015. I jego śmierć była jasnym sygnałem dla wszystkich, którzy ośmielali się mówić nie rosyjskiej władzy. Metody Putina szybko przekroczyły jednak granice Rosji. Kiedy Putin objął urząd prezydenta, odświeżył tradycję sowieckich oddziałów likwidacyjnych, które w czasach zimnej wojny eliminowały wrogów Kremla na całym świecie. W 2006 roku Putin poparł ustawę, która autoryzowała pozasądowe zabójstwa za granicą pod pretekstem walki z ekstremizmem i terroryzmem. Były oficer FSB Aleksander Litwinienko, ten sam, który publicznie twierdził, że zamachy na bloki mieszkalne w 1999 roku w Moskwie zostały zorganizowane przez FSB, by uzyskać pretekst do rozpoczęcia wojny w Czeczenii, ostrzegał, że nowe prawo może służyć do eliminowania osobistych wrogów Putina. A kilka miesięcy później sam padł ofiarą tej polityki, otruty radioaktywnym polonem 210 w Londynie. I nie był to jedyny przypadek. W 2018 roku w brytyjskim Salisbury były szpieg Siergiej Skripal i jego córka zostali zatruci nowiczokiem. W 2020 nowiczok został użyty ponownie do zamachu na Aleksieja Nawalnego, lidera rosyjskiej opozycji. I choć Nawalny przeżył wtedy próbę otrucia, 4 lata później zmarł w kolonii karnej w Rosji. Oficjalnie przyczyną śmierci był zakrzep krwi, jednak jego rodzina i współpracownicy są przekonani, doszło do kolejnego otrucia. W sierpniu 2023 roku w tajemniczych okolicznościach rozbił się samolot Jewgenija Prigożyna, szefa grupy Wagnera. Prigożyn, kiedyś bliski współpracownik Putina, zorganizował krótki, ale wymowny bunt. Jego śmierć była jasnym sygnałem dla rosyjskiej elity. Każdy, kto spróbuje kwestionować władzę, może podzielić jego los. Kulminacją tych działań było ujawnienie przez amerykański wywiad w 2024 roku planów zamachu na dyrektora niemieckiej firmy zbrojeniowej wspierającej Ukrainę. Przeciwnicy Putina giną w tajemniczych okolicznościach. Czy Trump powinien się bać? A może już wie, że lepiej nie stawiać się Kremlowi? Pierwszy miesiąc prezydentury Donalda Trumpa zdaje się jednak satysfakcjonować Putina, bo już 27 lutego na dorocznym spotkaniu FSB Władimir Putin zaskoczył wszystkich niespodziewanie chwaląc nowego amerykańskiego prezydenta. Cytuję: Pierwsze kontakty z nową amerykańską administracją budzą pewne nadzieje, mówił z wyraźnym zadowoleniem. Jest wzajemna gotowość do pracy nad przywróceniem relacji międzypaństwowych, nad stopniowym rozwiązywaniem kolosalnej ilości nagromadzonych, systemowych, strategicznych problemów w architekturze światowej, dodał Putin. Jednak za tymi pochwałami kryło się także ostrzeżenie. Nie wszyscy są zadowoleni z wznowienia kontaktów rosyjsko-amerykańskich. Niektóre elity zachodnie nadal są zdeterminowane, aby utrzymać niestabilność na świecie, a te siły będą starały się zakłócić lub skompromitować rozpoczęty dialog. Widzimy to. Musimy to brać pod uwagę i wykorzystać wszystkie możliwości dyplomacji i służb specjalnych, aby udaremnić takie próby, ostrzegał Putin. Putin wydaje pierwszą recenzję nowej prezydentury Trumpa. Na razie jest zadowolony. Ale co się stanie, jeśli Trump przestanie realizować jego interesy? Władimir Putin ma długą historię eliminowania tych, którzy stają mu na drodze. Opozycjoniści, byli współpracownicy, a nawet dawni sojusznicy. Wszyscy, którzy z jakiegoś powodu przestali być użyteczni lub stali się zagrożeniem, po prostu znikali. Z kolei życiorys Donalda Trumpa, o czym mówiliśmy w poprzednich odcinkach na naszym kanale, ma liczne powiązania z rosyjskimi pieniędzmi, oligarchami, a nawet rosyjską mafią, która w realiach Rosji jest po prostu kolejną gałęzią służb specjalnych. Trump ma dług wobec Kremla, a Rosja nigdy nie daje nic za darmo. Podczas pamiętnego spotkania Trumpa z Zełenskim w gabinecie owalnym był obecny pracownik agencji TASS. A jak wiadomo, dziennikarze państwowych rosyjskich mediów często pełnią podwójną rolę. Są narzędziem propagandy, ale i wywiadu. Kolejny zbieg okoliczności? Czy może następny element układanki, który wskazuje, że Kreml nie tylko obserwuje Trumpa, ale także może mieć na niego wpływ i narzędzia, by go kontrolować? Czy Trump to prezydent Stanów Zjednoczonych, czy dłużnik Kremla, który nie może pozwolić sobie na niesubordynację? Jeśli podobał Ci się ten materiał, wesprzyj kanał, subskrybuj, zostaw łapkę w górę i obejrzyj następne wideo. Do zobaczenia!